Cześć, witajcie, z tej strony Roit i witam was w kolejnym odcinku naszej serii z Isaaca. I dzisiaj jakoś tak jestem troszkę bez humoru, także może ruszymy sobie Greed Mode'a. I tego Greed Mode'a ruszymy sobie Samsonem. I powiem wam, że nagrywam to dość późno, dlatego Greed Mode, dlatego że nagrywałem Samsonem poprzednio normalnego runa i niestety na Wombie drugim zginąłem, bo po pierwsze słabo mi szło, po drugie dość słaba itemizacja ze strony gry. Ale nie ma co tu narzekać, czy to na grę, czy na mnie. Po prostu nie poszło i tyle. Mamy eyedropsy, eyedropsy są spoko przedmiotem. Mamy matchbooka, matchbook też jest spoko, żeby go sobie podnieść, więc zaczynamy runik. Miejmy nadzieję, że tak do 18:30, 18:00 maksymalnie 35 wyrobię się z nagraniem tego, żebyście wy dostali też jakościowo jakiś w miarę dobry odcinek, przynajmniej z wygranym runem, jeśli o to chodzi. I żeby to się zdążyło zrenderować na godzinę 19. Dajcie znać, jak wam dzionek minął, czy coś ciekawego robiliście, czy nie. Kończy wam się weekend, więc pewnie jesteście też zawiedzeni, że jutro trzeba iść do szkoły, do pracy może co niektórzy. Nie wiem, w jakim wieku mnie oglądacie i w sumie to jest ciekawą rzecz, którą możecie zrobić. Tak dać znać, w jakim mniej więcej wieku jesteście, żebym też zdał sobie sprawę z tego może, jacy widzowie mnie oglądają, do jakich widzów jest mój kanał przez YouTube'a uznany za skierowany. Więc możemy coś takiego zrobić. Oczywiście, jeśli tego nie chcecie robić, to tego zrobić nie musicie, ja do niczego was zmuszał nie będę, ale lajka jakiegoś możecie zostawić zawsze. Idziemy sobie powoli. Dalej, tutaj widzę, że mamy problem z wyrobieniem się obrażeniami pod względem tego piętra. Ale no wiadomo, że też Samson się stakuje pod względem otrzymanych obrażeń, a my obrażeń nie chcemy otrzymywać, dopóki generacji zdrowia jakiejś mieć nie będziemy. Bo Bloody Lust, czy tam Lusty Blood, bo nie wiem, jak się nazywa dokładnie ten przedmiot, który posiadamy na Samsonie. On jest jednym z fajniejszych przedmiotów. Tutaj się muszę zgodzić, jakby z niektórymi zgodzić, z niektórymi nie, że przedmiot startowy Samsona jest po prostu dobry, ale wymaga on trochę takiego zaopiekowania się nim. Nagrywa się? Nagrywa się. Pod tym względem, że no ciężko jest czasem cokolwiek tutaj ugrać, kiedy nie mamy generacji zdrowia, tak jak wspominałem wcześniej. Dobra, kupujemy sobie kluczyk, matchbooka ewentualnie dokupimy później. I korona cierniowa, bardzo dobrze, bo jest to właśnie damage up, którego nie mamy. A nie jest to mały damage up, bo aż plus 1,7. Na Greed Mode bardzo lubię móc Spidera złapać, więc fajnie byłoby go dorwać. Co do Devil bądź Angel Roomów, stwierdziłem, że skoro Devil Roomy na Samsonie nie wyszło, jak grałem sam, w sensie tak grałem sam, jak nagrywałem przed chwilą, to pójdziemy pod Angel Roomy, może to nam cokolwiek da.
Trochę obrażeń tu otrzymałem, ale całe szczęście, no, wpływa to tylko na nas pozytywnie w tym momencie, a nie negatywnie. Bo fajnie byłoby pierwszego bossa pokonać do momentu, kiedy pojawi się boss numer 2, czyli do teraz. Na jednym serduszku może być to dość ciężkie, ale to jest tylko diuczek, więc z diuczkiem raczej sobie damy radę na spokojnie, on nam nie powinien też większej krzywdy zrobić. Jest to bossik chyba z najmniejszą bazową ilością zdrowia. I fajnie byłoby, gdyby na przykład taki diuczek jako boss trafił do Hyrula, bo ja go widzę jako właśnie boss zamienny z Lil Plumpem na pierwszym piętrze, gdzie on jest takim bossem, który strzela właśnie muchami w nas. Nie tylko spawni moby, ale jego atakiem specjalnym jest wystawienie bardzo dużej ilości much na nas. Szczerze, dla bezpieczeństwa kupię serduszko i matchbooka kupię dla Evil Upu, dla bombek dodatkowych i dlatego, żeby no, mieć tego Black Hearta, bo lepiej go mieć niż nie mieć. I mamy tutaj do czynienia z dwoma Geminitami. Jeden od nas bombą już oberwał, ten niestety nie oberwał, ale dobra, jednego dużego Gemini'a się pozbyliśmy. Bombki są tak naprawdę na Greed Mode tylko do tego nam potrzebne, żeby się pozbywać co bardziej upierdliwych przeciwników. Fajnie byłoby zabić najpierw tego jednego małego, zanim zaczniemy walczyć z tym drugim. Nie wiem, na ile to będzie wykonalne, z tego co widzę to dość mało. Ale myślę, że damy radę się tutaj przebić na spokojnie dalej. Nie wiem, jaki jest unlock Samsonem za Greed Mode'a, no niestety tego jeszcze nie robiłem, chyba nawet na swoim prywatnym save'ie, jakoś nigdy nie miałem okazji się do tego zabrać. No i na pół serduszka otrzymałem obrażenia, ale lecimy sobie dalej. No i tutaj te mogłem bombki zachować, ale kto wie, jak ten run by się skończył, gdybym bombek nie wziął. Przynajmniej ja odnoszę takie spostrzeżenia. I mamy Cynthiol. Cynthiol na pewno jest przedmiotem, na którym mi zależy. Tutaj mamy żebraczków do wysadzenia, mamy Cynthiol i mamy... Na razie tyle z tego, co dostrzegam z tych fajniejszych itemizacji. Ok, Better Chest Loot plus 2 key, a tutaj mamy Evil Eye, Eye Shoty. Czyli raz na jakiś czas, w zależności od naszego szczęścia, mamy chyba okazję wypuścić oko zamiast łza. I to oko też będzie strzelało, przynajmniej tak mi się wydaje. Mogę też źle to odczytywać, ale raczej wydaje mi się, że odbieram to dobrze. Lecimy sobie dalej. No pierwsza fala była bardzo trudna. Widzę, że gra stwierdziła, że bomby są dla nas idealnym przeciwnikiem. Tutaj widzę też jednego z naszych ulubionych przeciwników, hostów. Tam nie wiem, czy dobrze mówię, że to są hosty. Ale idzie nam na razie dobrze, chciałem powiedzieć. No prawie w te pająki się wrąbałem.
Ale Devil Upa? Damage Upa jakiegoś złapaliśmy. Nie wiem, czemu te eyeshoty nam nie działają. Albo ja źle je zrozumiałem, albo mamy coś, co bloku... O, dobra, działa, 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 działa. Niestety otrzymałem głupie obrażenie na rzecz, na którą obrażeń nie powinienem otrzymać. Ale na to nic już, widzowie, nie poradzimy. Tutaj trzeba sobie po prostu radzić i iść do przodu. Tutaj kolegę pempuszka trzeba pokonać. Ważne, że to nie są pempuszki samosterujące. Bo na nich już bym mógł wtedy sobie ponarzekać. Ej, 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 gro, nie wypada aż tyle obrażeń tu otrzymać. Wiem, że damage up jest damage upem, ale no kurde, nie przesadzajmy. 7 damage'a mi starczy na cavesy. Powiedziałem, że 7 damage'a mi starczy, tak? Lecimy sobie powoli dalej. No dobra, załóżmy, że 8 też jest spoko wartością, zwłaszcza że zaraz idziemy po Cynthiol i kupimy sobie pewnie jakieś serduszko. Ale to zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie w sklepie. Dobra, mamy Cynthiol. Po Cynthiolu nam się pojawił Damage up, range up, powiadacie. Zobaczymy. Na razie może fale bossowe zwykłe pójdziemy sobie bez ingerencji dodatkowego serduszka. Bo i zależy, jeśli tutaj otrzymamy obrażenia, to chcę kupić serduszko na walkę o Angel Room. To jest chyba logiczne, jeśli nie, to dla mnie przynajmniej jest logiczne i to się dla mnie liczy. No tych cholerny spawnerze. Gra wie, że ja nienawidzę grać na spawnery. I specjalnie mi je na twarz wypuszcza jeszcze, kiedy za 10 sekund kolejny boss się będzie dospawniał. A kolejnym bossem je... Pin? Bodajże, dwóch pinów nawet, o. To gra stwierdziła, że będzie jeszcze lepiej, jak nam da dwóch kolegów zamiast jednego. Tej eyeshoty. Naprawdę jakbyśmy mieli lucka większego i te eyeshoty by nam leciały, to byłoby genialnie. Bo się boję, że tu zginę, a mamy naprawdę fajne przedmioty, których szkoda byłoby stracić. Dlatego szkoda mi tego tutaj damage upa, ale bierzemy nawet dwa serduszka dla regeneracji. I zaczynamy walkę Devil Roomową. Mamy 12 życia, więc 12 damage'a, więc nie przesadzajmy, że nam to nie wyjdzie. Zwłaszcza że jak nam Eyeshot wejdzie, to jesteśmy w stanie takiego bossa sobie zone-shotować w tym momencie. No i tak naprawdę no Gimpy by nam się przydał tutaj bardzo, ale nie idziemy pod Devil Roomy, więc Angel Roomów co by nam się przydało tutaj najbardziej? Coś, co nie tyle co neguje obrażenia, ale pozwala się regenerować. Może Prayer Card? Gra nam dała tarczę i szczerze tarcza będzie nawet dobrym przedmiotem. Nie będziemy aż tak otrzymywać obrażeń, co oznacza też niestety, że nie będziemy tyle dostawać damage'a, ale powoduje to też ten pozytywny efekt, że będziemy mieli zwiększoną przeżywalność, dlatego idziemy sobie najpierw do darmowego Treasure Roomu.
Tears Upik kolejny. Tutaj Bloody Frienda też możemy sobie wziąć. I w sklepie, co my mamy? Mom's Key, więc możemy wziąć Mom's Lipstick, jeśli chodzi o samo combo. I jeszcze zobaczymy, jak nam gierka siądzie. Najpierw widzę, że musimy się po prostu poprzebijać przez przeciwników. Tearsy mamy naprawdę przyjemne, przeciwników mamy już gorszych. No widzę, że no tarcza nas broni tylko przed pociskami, więc ja się nie dziwię, że wchodząc w pająka dostałem obrażenia, co nie? Ale tutaj liczę też na to, że za wiele obrażeń nie otrzymam, żebyśmy, okej, obrażenia stakujemy powoli, bo powoli, ale nie ma sensu z tym przesadzać, zwłaszcza że przeciwnicy tutaj są nieprzyjemni dość. Bo wiecie, że ja nie lubię tych skaczących brzusiów. Następna fala, no to główki moje... Czy my tą główkę wybiliśmy tarczą? Jeśli tak, to spoko. Nie będę na to narzekał. Następna fala Mega Troll Bomby i nasze ulubione robaczki. To już widzę, że na pewno będę chciał wejść po serduszka przed walką z bossami. Chociaż jedno serduszko sobie kupić nie będzie źle. Ostatnia dwójka robaczków. My bierzemy golda, jakiego tutaj mamy. Nawet sporo tego golda też uzbieraliśmy. I czy my chcemy range upa i próbować... Nie no, przemiana w matkę jest ciulowa moim zdaniem, więc spróbujmy się kupić bombkę może. Wysadzimy naszych żebraczków. Oni nam dadzą dwie monety za 3, więc to jest taka biedna wymiana niestety. Red Candle. I Red Candle jest spoko. Red Candle sobie weźmiemy. Raz na jakiś czas strzelimy sobie wtedy ogniem. I z itemów za 15 stąd szczerze nie chcę nic. Zaczynamy walki z bossami. I tutaj ogniem sobie trochę zawalczymy. Ten ogień jest bardzo odnawialny, dlatego też nie będę żałował używania go. Fajnie by było, gdyby ten boss stwierdził, że pójdzie do nas i przejdzie przez ten ogień na przykład. Nie narzekałbym na to na pewno. Ogień. Musimy tego bossa zabić, zanim przyjdzie boss następny. To jest logiczna rzecz też. Więc będziemy się starać nie otrzymać tym za wielu obrażeń i przy okazji go zabić. Ostatni przeciwniczek. Jeszcze może sobie porolujemy, jak dobrze pójdzie, ale na tego nie chcę wam obiecywać. No i tych przeciwników nie tyle co się obawiam, ale oni są bardzo upierdliwi i mogą nas zabić, a mam na tyle dobre przedmioty, że nie chciałbym tutaj zginąć. Zupełnie szczerze, no ja jestem zadowolony z naszej itemizacji w tym momencie. Ogniska, gdzie mogę, to ustawię, chociaż żeby zabić jednego, to już będzie prościej. Tylko że niestety nie widzę zdrowia ich osobna, tylko widzę ich zdrowie razem, co jest upierdliwe.
Widzę, że są na wykończeniu. Jak są na wykończeniu, to znaczy, że chociaż jednego jesteśmy w stanie wyeliminować. Drugi padł i na pewno ja wchodzę do sklepu po serduszka. No tego nam brakuje. Tutaj mamy card generator, prawda? A nie, starter deck. Justice. Justice się przyda. Dodatkowe znajdźki. Prezent też się przyda, bo prezent to jest kolejny dodatkowy przedmiot. I mamy placebo, które w cholera nic tam nie daje. Dobra, tyle coinów będziemy zachowywać, żeby iść dalej. Walka Devil Roomowa widzę, że jest bardzo, ale to bardzo upierdliwa. Nie, po prostu nie lubię tych przeciwników, a jakoś se musimy na nich poradzić. Widzę, że jeden się nam chyba zbugował, dlatego ile możemy, to go strzelajmy. Jak się go pozbędziemy szybciej od drugiego, to będzie po prostu bardzo dobrze. I jeden padł. Jeden przeciwnik padł, więc jesteśmy delikatnie na plusie, jeśli chodzi o zadawane mu obrażenia. Żyje jeszcze tylko jeden. I to już też tak żyje na słowo honoru. No i liczmy na Angel Room. Angel Room bardzo dobrze. Wchodzimy, mamy... Holy Mantle tu się nie przyda, więc bierzemy Circle of Protection. Będziemy mogli odbijać pociski raz na jakiś czas, a Holy Mantle na walce, gdzie gramy tak naprawdę na jednym piętrze, mało co nam daje. Scared Womb nam się trafił z tego, co widzę. Ale mamy też jeden kluczyk, więc wchodzimy z tym kluczykiem, bierzemy Mukormykosisa. Pudełko sobie też weźmiemy, pudełko zawsze może dać jakieś kluczyki też na przyszłe piętra, karcioszki też bardzo fajne, Hierofancik. Bierzemy Temperance sobie postawimy co najwyżej, bierzemy kolejne znajdźki. Bombs Arki, podziękuję. Zerkniemy sobie jeszcze do sklepu na pewno, czy coś tutaj się fajnego do nas kryje. Mamy przemianę w matkę, jakbyśmy chcieli, bo to jest chyba Mom's Ring i Mom's Pantofel. Zobaczymy, może mi się zechce zrobić przemianę w matkę, może nie. Na pewno chcemy ogniem troszkę sobie tutaj pograć, bo na ogniu się troszkę opiera teraz nasza postać. No bo w połączeniu z grzybami ten ogień robi naprawdę dużo. Czyli mamy tarczę, mamy Circle of Protection, które też służy do jakiejkolwiek obrony nas tak na dobrą sprawę, bo ma szansę na odbicie pocisków, to widzę, że radzimy sobie w miarę zacnie na razie. Pod względem defensywnym jesteśmy ustawieni. Ofensywnie jeszcze mamy dużo do poprawy, moim zdaniem przynajmniej. Wiadomo, że nie wszystko da się naprawić. Nie wiem też niestety, te 30 monet tu złapiemy czy nie. A dlaczego 30, to już powinniście sobie doskonale zdawać sprawę z tego, jak mówiłem, że może zmienimy się w mamę, a może nie. Dobra, no koledzy gerglingowie. Już dwójka was została, został jeden. Trafili też się nam bardzo, ale to bardzo upierdliwi przeciwnicy. Całe szczęście już kończymy sobie to spotkanie z nimi. No jeszcze jeden ten dziad przeżył. Mamy zdrowia, mamy sporo monet. Raczej 30 uzbieramy.
Mówię, że raczej, bo też nie chcę nikomu obiecać, że coś się uda, jak coś się nie uda. Tutaj ważne, żeby jednego Lokiego chociaż zabić. A drugi jakoś twierdzi chyba, że zejdzie. Na pewno ogniem by trzeba było z nim walczyć, a nie tylko mieczem. Drugi boss War i z tego co widzę już jeden otrzymał sporo obrażeń od ognia. Dlatego tutaj będziemy ogniem z nim walczyć. A drugi jak się pojawi też go spróbujemy, jak zejdzie z konia, na tamte tereny zabrać. Bo to są dla nas bezpieczniejsze po prostu tereny do walki. Bierzemy co możemy. I tak, w pierwszej kolejności kupujemy damage upa. I co, weźmy sobie tą przemianę w matkę. Weźmy sobie Yes Mother, da nam to shot speed upa. Rune Shard nas troszkę zregenerował. Zacznijmy w takim razie walkę o nasz Devil bądź Angel Room. Miejmy nadzieję na Angel Room. Co się trafi, to niestety nie mogę zgadywać, bo nie taka moja rola. Na pewno te większe spawnery trzeba zabić, bo to są cholernie denerwujący przeciwnicy. Ale już jak zabijemy go w taki sposób, w jaki sobie z nim radzimy. No teraz to wyglądamy jak taki prawdziwy jakiś miecznik z gier komputerowych, bo z gier komputerowych, Jezu, sami gramy w grę komputerową, Eryk, nie bądź boomer, masz dopiero 20 lat. Jak możemy takie schować za tarczą z nożem i będziemy dźgać przeciwników, co nie? Co my tu mamy? Act of Contrition. Tears up, you feel forging. Okej, zobaczymy, jak to zadziała dalej. Na pewno mamy fajne tearsy, mamy już naprawdę fajne statystyki. I naprawdę fajną godzinę, więc może wyrobię się z tym odcinkiem na czas, kto wie. No tutaj wiadomo, jak mamy dużo dobrych przedmiotów, czasem się muszą zdarzyć przedmioty takie ciulowe strasznie. Czy my chcemy spróbować się przemienić w ćpuna? To nie jest Synthoil, także... Bo Synthoil już mamy. Zobaczymy, czy będziemy chcieli brać piguły, te strzykawy, czy nie będziemy chcieli. Ta decyzja już w zupełności zależy tylko i wyłącznie od nas. Tutaj widzę brimstone'owe muchy, które są bardzo denerwującym przeciwnikiem. Tutaj panowie maskowie się nie spodziewali ataku z tyłu. Tutaj macki. Te wijące się te główienka trzeba będzie zabić jak najszybciej. Damy sobie z nimi radę. Odnoszę wrażenie, że to piętro jest jeszcze prostsze niż poprzednie. No chyba że więcej tego typu przeciwników jak tutaj na dole nam się będzie trafiało. To wtedy tak łatwo nie będzie na pewno. Jeden nam się już zrage'ował. Ale jak zdechnie, to już będzie lepiej. Tutaj zostało nam kilka tylko, w sumie jedno nie podejście, nie run, a jeden stage, o. Do walki z bossem i mamy laserowe pępki, więc laserowe pępki niech sobie umierają.
A nam chyba nie pozostało nic innego jak zrolować D6. Kiedy jesteśmy przed The Shopem, nie ma ni sensu niestety. Spacebara używamy często, więc habit możemy wziąć. I tutaj możemy pozbierać sobie coiny na damage upa jakiegoś. Nie do końca pamiętam, co robił habit, ale wiem, że jakoś oddziaływał na przedmioty aktywne. A że mamy przedmiot aktywny, to można habit podnieść. Dobra, kończymy sobie tą walkę z bossem powoli. Byle nie stracić też za wiele zdrowia, bo musimy jakoś też przeżyć naszego grida. Dobra, i tutaj trzeba się zająć naszym serduchem. A, to jest, że za otrzymywane obrażenia dostajemy ładunek, okej. Masko, ale chodź w naszą stronę, okej? Bardzo bym prosił. Jak mamy cię zabić, to proszę do nas tylko. Jeśli byłby jakiś Soul Heart w sklepie, to bym go kupił. Więc jednego Soul Hearta kupimy na pewno, jednego Damage Upa kupimy sobie na pewno. I zaczynamy podejście do walki z... O Angel Room znaczy się. Nie z Angel Roomem, a o Angel Room, Eryk. Bardzo szybko te widowki zeszły. Odnoszę wrażenie, że nie musiałem prawie nic robić, a kliknąłem tylko spację. I mamy Devil Room, a w Devil Roomie mamy... Okej. Black Hearty chętnie przyjmę. Zasięg jaki mamy? Taki średniawy trochę. Satanic Bible nie chcę brać. Lamb of Coal. Nie, my mamy mało zdrowia, nie chcemy Lamb of Coal. My jeszcze liczymy na to, że przy The Shop znajdziemy cokolwiek fajnego. Bo tutaj Treasure Roomów być nie będzie niestety. Więc walczymy o to, żeby w sklepie mieć taką piżamkę. Chaos teraz nic nam nie da. Więc piżamka będzie naszym zakupem numer 1. Tutaj koledzy widzę, że bardzo agresywnie próbują w nas wjechać, a my spróbujemy agresywnie wjechać w nich w takim razie. No w razie czego mamy ten nożyk, więc jak coś by było za blisko nas, to nożyk i do przodu, co nie? Odnoszę wrażenie, że tego pana będziemy musieli zostawić na koniec. A on się tak będzie kręcił, kręcił i kręcił. Dobra, mukowiscydoza go zabiła. Ten nasz kochany przedmiocik, który się trafia co chwilę ostatnio. Dobra, kolejny wave za nami. Tak naprawdę tutaj naszym zadaniem jest tylko pozbieranie sobie pieniędzy, co nie? Im więcej pieniędzy będziemy mieli, tym więcej się obkupimy, albo tym więcej oszczędzimy. Tutaj nie taki był cel, żeby obrażenia otrzymać. Uwierzcie mi na słowo, bądź nie.
Tutaj Ragdole by trzeba było pozabijać, bo już na nas krzyczą, już krzyczą, że będą spawnić więcej przeciwników. Ile możemy, tyle tym ogniem poróbmy, bo teraz tak, no tak jak mówiłem, no naszym głównym źródłem obrażeń w tym momencie są właśnie one, o. Tego słowa szukałem, trochę się zamotałem. Bierzemy piżamę, bo piżama daje w cholerę soul heartów. No i teraz ja bym pooszczędzał zdrowie coiny na walkę z gridem, żeby sobie coś tam powpłacać. Dwa anioły to też nam krzywdy aż takiej zrobić nie powinno. Bo to są dwa takie same anioły, więc też będzie zupełnie inaczej. Jakby to były dwa inne, to wtedy moglibyśmy troszkę narzekać na to, że za dużo się dzieje, bo by strzelały tym laserem we wszystkie strony świata. Ale nam w miarę tutaj wychodzi. A to jest zwykła walka z bossem jeszcze. Dobra, mi się pomyliło, bo ja myślałem, że już walczymy o Devil Room. A tu jeszcze ragdole nam zostały. Ale i tak nie mamy coinów na nic poza wpłatą. Teraz mamy innego aniołka. Teraz nam się pojawił aniołek numer 2, który jest upierdliwym strasznie aniołkiem, bo strzela laserami w troszkę inne strony świata niż tamten nasz kolega. Ale widzę, że idzie z nim no w miarę sprawnie i kolega sobie umiera. Tak? Ostatni Devil Room. Money Equal Power, Guppy's Head. Nic ciekawego. Mamy czysto Angel Roomowe podejście. Godzina 18, także może nawet odcinek zdąży się przekonwertować i wrzucić. Byłbym z tego bardzo zadowolony. Nie powiem, że nie. Jeśli oni nam dadzą w cholerę coinów, to wtedy będę żałował, że nie brałem Money Equal Power. A jeśli nie dostaniemy tak minimum 10 coinów tutaj, to niczego żałował nie będę. Lepiej mieć moim zdaniem jedno zdrowie niż Money Equal Power. No i tutaj troszkę żałuję w tym momencie, ale dobra. Idziemy na naszego grida kochanego. Trzeba będzie tym ogniem go trafiać, ile się da. Atakować go grzybami, atakować go ogniem, żeby on po prostu nie czuł się bezpiecznie w żadnej strefie swojego jestestwa. Ogień, główne obrażenia. To zadaje bardzo duże obrażenia, ale niestety trzeba to jeszcze wypuszczać. Jakby on stał w tym ogniu, to byłoby najlepiej. Tak jak teraz na przykład, chwilę postoi, dostanie obrażenia, co nie? Zgarniemy te monety, których on się może zregenerować, a które my będziemy mogli wpłacić sobie później na maszynę. Odnoszę wrażenie, że walka będzie raczej wygrana, ale wolę nie mówić hop, zanim nie przeskoczę. Bo chłop na nas szarżować, zaczyna jakieś swoje dziwne akcje robi. Ma pół HP, także jest już prościej, ale o, kluczyki, czyli coś, czego nie lubimy i czegoś, co chcemy się pozbyć na pewno.
Teraz mamy serduszka. Serduszka też można by było mu troszkę porozwalać, ale tylko troszkę, bo więcej my mu obrażeń zadamy, niż on się zregeneruje. Bo widzę też, że my troszkę mocy jednak mamy. Ja się zastanawiam, od ilu wpłat na grid maszynie są te utrudnienia wszystkie, bo wiem, że są utrudnienia, że grid jest cięższy co jakiś czas. I może to będzie dzisiaj, bo mamy dość sporo monet do wpłaty. Dobra, jeszcze tak z jedne, dwa ogniska i raczej grid będzie załatwiony. Bo całe szczęście ta walka z bossem <clears throat> nie należy do najcięższych. O Jezu, coś mi do gardła wpadło. I tak dość intensywnie. Co mamy? Lusty Blood, okej. Ja bym do maszyny chętnie powpłacał, gro. No gro głupia. Możemy? Tak jakoś zajść tą skrzynkę i zacząć wpłacać? Nie. Gra nam nie pozwoliła nic wpłacić do maszyny. No jaki to jest scam w tym momencie. Ale dobra, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Nie zapomnijcie go ocenić. Ja byłem ja, wy byliście wy i na razie, cześć.